Gniazda. Dobra. No pięknie jesteś. O, widzisz, i mają te wypluwki swoje.
O.
No, jest ich sporo. No i co, i wszelkie śmieci. O dziwo ich tutaj tak zbytnio nie ma.
No, dobrze, że sznurków dziś nie ma.
Tak, dobrze, że sznurków nie. Bo w tej chwili to nie wiem, cześć, z 15 osób nas ogląda.
Mhm.
Zobaczcie, nawet pęczek drutu potrafiły przynieść do gniazda. Dobra, no to co? Patrz, zapomniałem drugiego brać do... Ale nie będziemy chyba podkładać. No.
Właśnie dobrze, że one nieruchomo siedzą, a nie wyrywają, tak to by mogły ci spaść.
Tak, tak. Tak, wiesz co, rzeczywiście jest ryzyko. Jak są już tak duże, to się odpuszcza i nie obrączkuje, bo nie można, wiesz co, za wszelką siłę tego robić, za wszelką cenę tego robić, tylko to jest, no może nie ostatni moment, ale wiesz co, już za tydzień mogłoby być ryzykowne.
No w sumie ona pierwszy raz widzę. Tak. Aha.
To trzeba mówić i wtedy by nas musiał podnieść tak hen do góry i dopiero byśmy musieli zjeżdżać do gniazda, żeby one się położyły.
Aha, dopiero.
Nie każde chcą w takim starszym wieku.
O, to te, ma sterówkę jedną, ma taką czarniawą.
Tak, wiesz, ktoś zwrócił uwagę, że w kamerze, wiesz, z internautów, że właśnie jeden ma taką charakterystyczną sterówkę.
O. <laughs>
Bałem się, że nitów nie wziąłem.
Ale było.
No, było. Raz wyrzuciłem, wiesz co, krowom liście z kapusty, przyniosła samica liście z kapusty.
Mhm. A.
No, takie, także to są zbieracze, ale powiem ci, że też to jest bardzo ciekawa sprawa, bo to jest zależne od charakteru bociana. Jest taki, co gnieździ się kilka lat, a gniazdo jest, wiesz co, płaskie jak stół.
Aha, aha.
A jeden gnieździ się na przykład 2 lata, a gniazdo ma rozbudowane, jakby się gnieździł nie wiadomo ile. Także są, wiesz co, tacy bociani zbieracze i one po prostu wszystko przynoszą do tego gniazda. No, dobra. 0,5, no to weźmiemy 0,4 na przykład. O, najmniejszy będzie miał najmniejszy chyba numer. W sumie nie zwracam, wiesz, na to uwagi.
Ale no, o widzisz muszle.
Właśnie, ja no właśnie na początku chciałam powiedzieć o muszle, ale później, może nie, może to jest ten, po prostu zgięcie nogi, tak sobie.
A, tak, nie, to jest muszla, wiesz co? Zjadają bardzo duże ilości ślimaków i uzupełniają sobie niedobór wapnia, zjadając je razem ze skorupkami.
Aha, aha. Mhm.
A zwłaszcza teraz, wiesz, jak popadało i tak dalej, no to tych ślimaków jest trochę, także... No. Już się, wiesz co, nie mogłem doczekać, kiedy wjadę i je zaobrączkuję.
Mm.
A tym bardziej jest tu przyjemnie, że jesteś, także <laughs> fajnie tak.
No. I
Faktycznie. Ciekawe, bocian miał... Ten ma lekko tutaj czarnawe, jest brudny, a był taki, który miał, wiesz co, całą główkę tak pokrapianą na czarno, także są takie ciekawe przypadki.
aha. No, o, aha. Aha.
Dobra. Dobra. Trzeci.
Hmm.
Ech, dobra.
A, ładny widok.
Prawda? Jezu, ja to, wiesz co, ja to, no uwielbiam to.
No, tak.
Uwielbiam po prostu patrzeć z góry.
Mhm.
Mam jeszcze drona. To tym samym, to też dronem sobie uwielbiam latać, ale po prostu, wiesz co, uwielbiam wysokości, uwielbiam patrzeć i dlatego im zazdroszczę.
O. No. Mhm. Mhm.
I dlatego człowiek wymyślił samoloty.
Mm.
<laughs>
No.
Ale tak, faktycznie jest to coś niesamowitego i kiedyś sobie wynajmę podnośnik, żeby sobie przez godzinę tak popatrzeć.
<laughs>
Po prostu zawsze mnie to fascynuje, jak wjeżdżam do tych bocianów i tak dalej, to...
Aha. Bo to na określony czas wynajmujesz ten podnośnik, tak?
No to wiesz, ja już taki jestem na tyle za pan brat z nimi, że to wiesz, oni wiedzą, że to nie służy tak, to nie jest ani mój zarobek, ani co, dlatego tak symboliczne pieniądze za to biorą, tam wiesz, stówę, 150, no zależy, nie, jak się dłużej zejdzie, specjalnie, no...
Mhm. A, to dobrze. Mhm. Tata już widzę, znalazł kolegę, tata, mój tata zawsze.
A,
Z autobusem to tata, albo nie, właśnie tłum gdzie w autobusie, to siadamy na początku, wiesz, w sensie przed nimi drzwiami, już tata coś tam gada z kierowcą, jak tam, nie wiem, ogólnie czy, no nie wiem, zarobki, w ogóle.
no tak, to wiesz, to fajnie, bo to zwłaszcza w dzisiejszych czasach, to wiesz.
Tak. Tylko, nie wiem, na telefonach siedzi.
Tak,
Bardzo ciężko na przykład jakimś było złapać kontakt w ogóle, bo wszyscy w tych telefonach siedzieli.
jest plaga, wiesz co, w dzisiejszych czasach młodzież nie na...
Te TikToki, Facebooki, o Jezu.
W dzisiejszych czasach, wiesz, co jest problem. Młodzież naprawdę nie nawiązuje kontaktu. A jak najbardziej jest potrzebny, bo to jest technika, to jest rozwój, ale uważam, że we wszystkim trzeba, wiesz co, znać jakiś umiar. A obecnie ludzie nie zachowują umiaru.
A dzieci...
Co to jest? Co?
Słońce, ale dobra.
No, tego robiłem kilkanaście.
Tyle.
Tak, także wiesz, także ja rzeczywiście.